Nowe życie ma swoją cenę. Nie chodzi tu o pieniądze, ale o koszty emocjonalne, psychiczne, energetyczne. I kiedy ktoś pyta, dlaczego tak trudno się zmienić? Odpowiedź brzmi, bo zmiana wymaga zapłacenia pewnej ceny. A jednak uważam, że ta cena jest śmiesznie mała w porównaniu do tego, co dostajesz w zamian. Pierwszą rzeczą, którą stracisz, jest iluzja bezpieczeństwa. To uczucie, że lepiej zostać w pracy, której nienawidzisz, niż odważyć się wyjść w nieznane. Iluzja, że stała wypłata daje ci wolność, kiedy tak naprawdę trzyma cię w złotej klatce. Goddard mówił, że twoje bezpieczeństwo nie jest w świecie, lecz w twoim stanie świadomości. Kiedy zaczynasz w to wierzyć, to świat zewnętrzny zaczyna się zmieniać. Ale zanim to się wydarzy, to przeżyjesz moment, w którym czujesz się nagi, pozbawiony gruntu i to jest ta cena. Drugą rzeczą, którą stracisz, są ludzie. Nie wszyscy, ale część. Bo nie każdy, kto jest obok ciebie dzisiaj, ma być obok ciebie jutro. Twoje wibracje się zmieniają, a kiedy się zmieniają, to nie każdy potrafi z tobą rezonować. I to boli, bo lojalność wobec ludzi często miesza się z lojalnością wobec własnych starych ran i rodowych traum. Ile razy zostawałaś w relacjach tylko dlatego, że tak wypada, że rodzina to rodzina, ale nowe życie nie zna tego wypada. Nowe życie jest prawdą. Jung powiedział, że wszystko, co nas irytuje u innych, może prowadzić do poznania siebie. I właśnie dlatego nie każdy będzie gotów patrzeć w lustro, którym stajesz się ty. Trzecia rzecz. Stracisz swoje stare historie o sobie. Te wszystkie opowieści, jestem ofiarą, mam pecha, nic nie potrafię. Jezus powiedział, nie wlewa się młodego wina do starych bukłaków. Ty jesteś tym młodym, nowym winem i nie możesz narodzić się na nowo, jeśli ciągle trzymasz się narracji, że jesteś mała, bezradna i skrzywdzona lub mały, bezradny i skrzywdzony. To boli, bo te historie towarzyszyły ci latami. Były twoim usprawiedliwieniem, tak naprawdę, taką twoją kołderką, ale w nowym życiu nie ma już miejsca na te stare opowieści. Czwartą rzeczą, którą stracisz, jest kontrola. Tak, ta ukochana iluzja, że wszystko da się przewidzieć i zaplanować.
Tolle powiedział, że im bardziej chcesz kontrolować życie, tym bardziej wymyka ci się ono spod kontroli. Nowe życie wymaga zaufania, wymaga wejścia w nieznane, wymaga powiedzenia: okej, nie wiem, ale wierzę, że wszechświat wie. I to jest jak skok na bungee. Zanim poczujesz radość, musisz przeżyć sekundy czystego strachu. Piątą rzeczą, którą stracisz, jest komfort. Zmiana to jest dyskomfort. To jest wyjście z tego, co znajome, nawet jeśli jest toksyczne. Imaginacja jest początkiem wszystkiego, ale by stworzyć nowe, trzeba umrzeć dla starego. Tak mówił pan Neville. To trochę jak z ćwiczeniami. Mięsień rośnie, bo go nadwyrężasz. Bez dyskomfortu nie ma wzrostu. Szósta rzecz. Wymówki. Nie mam czasu, nie mam siły, może kiedyś. Dispenza tłumaczy, że nasz mózg zrobi wszystko, żeby utrzymać status quo. I wymówki są jego ulubionym narzędziem. Kiedy wybierasz nowe życie, nagle widzisz, że wymówki były tylko zasłoną i nie działają już. To kosztuje, bo nagle odpowiedzialność jest w 100% w twoich rękach. Siódmą rzeczą, którą stracisz, jest rola ofiary. Ofiara ma wygodną pozycję. Zawsze może powiedzieć, winni są inni, że życie było niesprawiedliwe, że tak wyszło. Ale prawda jest taka, że dopóki jesteś ofiarą, to ty nie masz mocy. Nowe życie kosztuje cię tę wygodę. Kosztuje cię to, że nagle stajesz przed lustrem i widzisz, to ja tworzę, to ja tworzę i nie ma już ucieczki. To ja. Ósma rzecz. Stracisz stary obraz Boga, świata, duchowości. Dla wielu z nas Bóg to był taki zewnętrzny sędzia, który nagradza i karze. W nowym życiu Bóg staje się świadomością w tobie. Jesteśmy fragmentami źródła, które grają w grę zapomnienia. Tak mówiła pani Cannon. A ty zaczynasz sobie przypominać, To też kosztuje, bo nagle odklejasz się od tego, w co wierzyły pokolenia przed tobą. Zdradzasz iluzję, a to nie zawsze jest łatwe. Dziewiąta rzecz. Stracisz cierpliwość do kłamstw. Tych małych kłamstewek wobec siebie. Wszystko jest okej, kiedy wcale nie jest. Tych kłamstw wobec innych. Tak, oczywiście, że to mi odpowiada. Kiedy twoje ciało na przykład krzyczy, że nie, że ci nie odpowiada. Jung powiedział, że człowiek nie stanie się oświecony, fantazjując o świetle, ale uświadamiając sobie ciemność. I właśnie to się dzieje. Zaczynasz nie znosić kłamstwa, bo czujesz, że cię zabija. I dziesiąta rzecz, największa. Stracisz starą wersję siebie. I to jest śmierć. Mała, symboliczna, ale bardzo, bardzo realna. Wychodzisz ze skóry, która już do ciebie nie pasuje. I to boli. Ale czy Feniks żałuje, że spłonął? Nie. Nie, bo dzięki temu wzlatuje. Nowe życie kosztuje. Czasami to koszt bólu, samotności, poczucia, że wszystko się rozsypało, ale później, kiedy nagle stajesz w swojej prawdzie, kiedy czujesz wolność, kiedy zaczynasz naprawdę oddychać, widzisz, że to nie był koszt. To była inwestycja w ciebie, w twoją moc, w twoją radość, w twoje prawdziwe życie. Czy wiesz, że twoja obfitość jest zablokowana w twoim łonie? Większość kobiet nauczyła się być grzeczna, ładna, empatyczna, pomagać wszystkim, nie wychylać się, tłumić swoją seksualność. A tam, w łonie, w brzuchu, w miednicy kryje się nasza prawdziwa moc, energia i obfitość. Moja medytacja kundalini odblokowuje łono, budzi ciało i pozwala manifestować bogactwo i życie, którego naprawdę pragniesz. Kliknij link, który znajduje się w opisie tego podcastu i poczuj swoją moc. Wróć do swojej mocy. Manifestuj życie, którego pragniesz.